Wielkie dramaty codzienności rozgrywają się nie na scenach bitew, ale w cichych zakamarkach serc, w zaciszu sypialni, przy wspólnym stole. To tam powstają historie zdrad, rozczarowań i zawiedzionych nadziei, w milczeniu, które nie rani głośno, lecz dręczy powoli. Dlaczego mnie zdradził? To pytanie, które wywołuje nie tyle natychmiastową wściekłość, ile długotrwałe, gryzące uczucie dezorientacji. Jak to możliwe, że ktoś, kto był częścią twojego życia, kto przyrzekał lojalność i z kim dzieliłaś najintymniejsze chwile, nagle zdaje się zupełnie obcy? To pytanie, które nie znajduje prostej odpowiedzi, ale mimo to nieustannie powraca, kłując jak natarczywe wspomnienie, które nie pozwala zasnąć. A może odpowiedź nie tkwi w faktach, w godzinach, spotkaniach, kłamstwach? Może leży gdzieś głębiej w skomplikowanych, sprzecznych namiętnościach, które nas kształtują. Zdrada to akt, który podważa fundament relacji. To, co zbudowane na zaufaniu i wspólnym poczuciu intymności, nagle staje się ruiną. Ale ta ruina nie jest dziełem jednego dnia ani jednego gestu. Niewierność rzadko się pojawia nagle jak letnia burza. Zwykle to ledwie widoczny proces, który rozwija się krok po kroku w ukryciu przed samym sobą. Czy zdradził, bo był nieszczęśliwy? Bo odczuwał wewnętrzną pustkę, której nie potrafił nazwać, dopóki nie wypełniła się tajemniczą obecnością kogoś innego? Czy jest to właśnie ta nieokreślona przestrzeń w nas, przestrzeń, którą próbujemy zapełnić na różne sposoby w nadziei, że znajdziemy tam odpowiedzi? W literackich opowieściach niewierność bywa rozgrywana z brawurą. Mężczyzna ucieka, kuszony nowymi doznaniami, jak bohater Flauberta czy Tołstoja. Ale w prawdziwym życiu ten akt zdrady jest bardziej chaotyczny, bardziej chałupniczy w swojej egzystencjonalnej desperacji. Możliwe, że on sam nie wiedział, dlaczego oszukał, dlaczego zdradził. Czy zdrada była próbą ucieczki przed czymś, co wydawało się nie do zniesienia? Oto pierwszy z tropów, niezadowolenie, które jak trucizna sączy się do każdego zakątka życia codziennego, kiedy poranki stają się szare, a rozmowy puste. Kiedy wspólne chwile nie budzą już emocji, a wspomnienia zamiast być cennymi zamieniają się w ciężar. Niewierność może być próbą wprowadzenia koloru do tej szarości, desperackim aktem, który ma na chwilę przywrócić dawne uczucia, intensywność, pożądanie.
Ale za tym niezadowoleniem może się kryć coś więcej. Strach przed porzuceniem. Paradoksalnie zdrada często wynika nie z pewności siebie, lecz z lęku. Lęku, że to, co budujemy, prędzej czy później się zawali, że ktoś nas opuści, że zostaniemy sami. I tak zdrada staje się próbą zabezpieczenia się przed stratą, grą na dwa fronty, która pozwala utrzymać poczucie kontroli. Ale kontrola jest tu iluzoryczna, bo z każdym kłamstwem oddalamy się od tego, co kiedyś było prawdziwe. W drugim akcie tego dramatu wkracza trauma. Ból, który skrywa się głęboko, może nieoczekiwanie eksplodować w najbardziej nieodpowiednich momentach. Przysięgałem sobie, że nigdy więcej nie będę wierny. Te słowa kryją w sobie coś tragicznego. Echo dawnych ran, które jeszcze się nie zagoiły. Być może w zdradzie on szukał zemsty na przeszłości, na dawnym cierpieniu, na miłości, która go zawiodła. Miłość zraniona raz potrafi zamknąć się na zawsze i tak związek staje się grą, w której prawdziwe uczucia są na przemian odrzucane i przywoływane. Ale może najgłębszą przyczyną, jednocześnie najtrudniejszą do zaakceptowania jest to, że zdrada była aktem poszukiwania wolności. Wolności od norm, oczekiwań, od idei, że miłość musi być monogamiczna, że wierność to nienaturalny stan rzeczy. On mógł pragnąć związku, w którym autonomia seksualna i emocjonalna byłaby fundamentem, w którym niewierność nie byłaby zdradą, lecz naturalną manifestacją wolności osobistej. To postawa, którą trudno zrozumieć, zwłaszcza jeśli widzimy miłość jako więź pełną wyłączności. Ale czy to oznacza, że jego zdrada była nieunikniona? Czy pragnienie wolności usprawiedliwia złamanie lojalności? Tu dotykamy paradoksu miłości. Tak jak balansujemy między potrzebą intymności a pragnieniem niezależności. Każdy człowiek nosi w sobie te sprzeczne siły, a zdrada bywa tylko najbardziej jaskrawym przejawem tej walki. Jednocześnie zdrada nie jest końcem tej walki. Dla jednych zdrada się początkiem upadku, dla innych początkiem zrozumienia. Żałuję, ale nie czuję się winny. Te słowa, które świadczą o czymś więcej niż tylko o próbie usprawiedliwienia swojego postępowania. To wyraz pewnej filozofii, w której zdrada nie jest aktem moralnego zepsucia, lecz naturalnym procesem poznania siebie, swoich potrzeb, swoich ograniczeń. Gdzie nielojalność wobec partnera niekoniecznie oznacza nielojalność wobec siebie. Czy można więc wybaczyć zdradę? Czy można znaleźć w niej sens?
Odpowiedź na to pytanie nie jest łatwa, tak jak niełatwe są odpowiedzi na pytania o miłość, pożądanie, o naszą naturę. To, co pozostaje, to trudne, bolesne wyzwanie zrozumieć, że w miłości, tak jak w życiu, nie ma prostych linii, prostych dróg. Są tylko labirynty, w których czasem gubimy się sami, czasem gubimy innych. W końcu jednak mimo wszelkich prób racjonalizacji zostaje prosty fakt. Zdrada boli. Bo zdradza nie tylko drugą osobę, ale także coś, co oboje stworzyliście, coś intymnego, co wymagało pielęgnacji i wzajemnej lojalności. I choć można próbować zrozumieć przyczyny, wytłumaczyć motywy, to ból nadal pozostaje. I to on jak cień będzie towarzyszył odpowiedzi na pytanie, dlaczego mnie zdradził? Dlaczego mnie zdradził? To pytanie nie przestaje wracać jak echo w pustym domu. Jest jak tępy, niesłabnący ból, który nie daje się stłumić racjonalnymi wyjaśnieniami ani subtelnymi psychologicznymi analizami. Możemy znać te teorie o niespełnionych potrzebach i traumach z przeszłości, możemy wysłuchać jego wyznań o strachu przed porzuceniem i nieuchwytnej tęsknocie za wolnością, a jednak gdzieś w środku pozostaje coś, co nie daje się zamknąć w żadnej z tych kategorii. Jest pytanie, które pozostaje nie tylko bez odpowiedzi, ale i to jest najgorsze, bez ukojenia. Bo zdrada, choć może być wytłumaczona, nigdy nie jest usprawiedliwiona. W miłości bowiem nie chodzi tylko o potrzeby i pragnienia jednostki. Chodzi o coś więcej. Coś, co wykracza poza sumę części, którą tworzy związek. To, co tracimy w momencie zdrady, to nie tylko złudzenie kontroli czy poczucie bezpieczeństwa. Tracimy wiarę w samą możliwość wzajemnego oddania, w samą ideę, że można być z kimś w pełni, bez zastrzeżeń, bez ukrytych pragnień, bez tych ciemnych zakamarków, które wymykają się wzajemnej lojalności. I być może właśnie w tej utracie leży największy ciężar. Czym jest miłość, jeśli nie obietnicą wyjątkowości? Obietnicą, że w tłumie przypadkowych przechodniów, wśród niezliczonych twarzy wybraliśmy siebie nawzajem i że to wybór, który będziemy potwierdzać każdego dnia. Zdrada rujnuje tę wyjątkowość, rozbija ją na kawałki. Nagle przestajesz być tą jedyną, przestajesz być centrum jego świata. Zostajesz zepchnięta na margines, w miejsce, w którym już nic nie jest pewne, gdzie każdy gest, każde słowo staje się podejrzane.
W literaturze zdrada często jest punktem zwrotnym, punktem, w którym bohater uświadamia sobie coś fundamentalnego o sobie i swoim świecie. Ale co z nami, którzy nie żyjemy w literaturze, lecz w szarej codzienności, w świetle rachunków, obowiązków i obietnic, które choć zwyczajne, są przecież prawdziwe. Dla nas zdrada nie jest metaforą, jest realnym ciosem. To, co w książkach zdaje się popychać bohaterów ku odkrywaniu nowych aspektów rzeczywistości, jest doświadczeniem paraliżującym, które wytrąca nas z rytmu, sprawia, że podważamy nie tylko jego intencje, ale także naszą własną wartość. A jednak, czy można wyciągnąć coś dobrego z tej przepaści? Czy można odnaleźć sens tam, gdzie wydaje się, że jest to tylko pustka? To pytanie przypomina inny wielki dramat ludzkiej egzystencji. Czy cierpienie może prowadzić do odkrycia prawdy o sobie? Zdrada, choć okrutna, zmusza nas do zadania pytań, których nigdy byśmy sobie nie zadali, gdyby wszystko układało się zgodnie z naszymi marzeniami. Być może gdzieś na dnie tego doświadczenia tkwi wiedza, którą mogliśmy zdobyć tylko w ten sposób. Kiedy mija pierwszy szok, kiedy gniew i żal powoli opadają, a ból staje się bardziej odległy, możemy zacząć przyglądać się sobie. Kim jestem bez niego? Kim jestem bez tej miłości, w której pokładałem tak wielką nadzieję? Czy moja wartość jest naprawdę zależna od tego, jak on mnie postrzegał, od jego aprobaty czy jego wyborów? To są pytania, które mogą nas wyzwolić. Zdrada paradoksalnie jest wyzwaniem dla naszego ego, dla tej części nas, która domaga się akceptacji, która szuka potwierdzenia swojej wartości w oczach drugiej osoby. Zdrada może nas nauczyć, jak być samowystarczalni, jak odnaleźć wartość w sobie, niezależnie od tego, kto nas zdradził, kto nas zawiódł. Ale to wyzwolenie nie przychodzi łatwo. Jest to długa, często bolesna droga. Być może trzeba będzie nauczyć się kochać na nowo, inaczej, mądrzej. Może trzeba będzie stworzyć własne definicje miłości, które uwzględniają nie tylko cudze pragnienia, ale także naszą potrzebę samostanowienia. Może zamiast traktować związek jako przestrzeń, w której się zatracamy, zaczniemy widzieć go jako coś, co nas uzupełnia, ale nie definiuje. W końcu możemy dojść do przekonania, że prawdziwa lojalność nie leży w wyłączności ani w zapewnieniach, że nigdy cię nie opuszczę. Prawdziwa lojalność to być może coś znacznie głębszego. Coś, co zaczyna się od wierności wobec siebie. To lojalność wobec własnych wartości, wobec swoich potrzeb, wobec swojej integralności.
O czym często rozmawiam z moimi klientkami na sesjach. Być może zdrada, jego zdrada zmusi nas do postawienia sobie tego najważniejszego pytania. Co to znaczy być lojalnym wobec siebie? Co to znaczy nie zdradzać siebie? Kolejne pytanie, czy potrafię być sobą w każdym związku, nie tracąc swojej autonomii, swoich marzeń? Wybaczenie, jeśli nadejdzie, nie musi oznaczać zapomnienia. Może być aktem wewnętrznej transformacji, nie po to, by jego zdrada stała się mniej bolesna, ale po to, byś ty stała się silniejsza. Byś mogła spojrzeć na własne życie nie przez pryzmat cudzego błędu, lecz jako coś, co mamy moc kształtować według własnej woli. Tak, dlaczego mnie zdradził? Pozostaje na zawsze pytaniem, które ciąży jak kamień na dnie serca. Ale być może nie jest to pytanie, na które potrzebujemy znać odpowiedź. Może to pytanie ma być naszym lustrem, próbą zrozumienia nie tyle jego, ile siebie. Bo to, czego dowiemy się o sobie w odpowiedzi na jego zdradę, może być najcenniejszą lekcją, jaką otrzymamy. I kiedy w końcu uda się nam spojrzeć w to lustro bez gniewu, bez rozżalenia, bez poczucia klęski, być może wtedy będziemy naprawdę wolni. Jeśli chcesz o tym porozmawiać, to zapraszam Cię do mnie na konsultację online. Link do konsultacji znajdziesz w opisie mojego profilu lub też pisz na kontakt@lovecoaching.pl. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie. Pozdrawiam, miłość w Tobie.